Dobry wieczór, witamy z Gdyni, z festiwalu filmowego. Z nami dyrektor Leszek Kopeć. Panie dyrektorze, dzisiaj czterdziesta siódma edycja festiwalu, ale chciałabym wrócić do jego początków i do pierwszej edycji. Jak wspomina pan tamten czas?
Pierwsza edycja była wtedy, kiedy byłem studentem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Nie udało mi się być gościem, ani uczestnikiem, ani widzem pierwszego festiwalu, ale później w latach siedemdziesiątych bywałem w siedzibie Naczelnej Organizacji Technicznej w Gdańsku, w kinie jeszcze wówczas Leningrad w Gdańsku, na niektórych seansach i projekcjach i spotkaniach. No cóż, porównanie jest takie, że to była jednak mimo wszystko dość kameralna, środowiskowa impreza, mimo że echo medialne i relacje w mediach i zainteresowanie było ogromne w całej Polsce. No niemniej jednak tegoroczny festiwal, podobnie jak zresztą kilka poprzednich edycji, z pominięciem pandemii oczywiście, kiedy byliśmy uszkodzeni przez reżimy sanitarne, są no przede wszystkim o wiele większych rozmiarów. Znacznie większa produkcja filmowa, ogromna ilość filmów, wielka liczba widzów liczona w dziesiątki tysięcy w ciągu sześciu dni festiwalu. Bardzo szeroki program, bardzo dużo imprez towarzyszących, wystaw, no koncertów może w tym roku mniej, ale bardzo dużo dyskusji, paneli, debat, warsztatów mających charakter i edukacyjny, i prezentacyjny, więc no, te, te imprezy trudno porównywać nawet, no inne trochę były to czasy.
No i właśnie, też jak wspominali Państwo na konferencji prasowej, która odbyła się w zeszłym tygodniu, też jury stanęło przed nie lada wyzwaniem, żeby odrzucić filmy konkursowe, które do tego konkursu nie stanęły, bo tyle produkcji się zgłosiło, prawda?
No tak, to kwalifikacje wyglądały tak, że było czterdzieści dwa filmy zgłoszone do konkursu głównego, sto trzydzieści kilka filmów do konkursu krótkich metraży, to rekordowa liczba. I, no i siedem mikrobudżetów, które właściwie bez selekcji, ale też w większej liczbie niż w poprzednich latach znalazły się w tym roku w programie. Jest tego dużo. Komitet w ostatniej chwili zmienił decyzję, żeby nie szesnaście, nie trzymać się tej kanonicznej liczby, ale właśnie dwadzieścia filmów pokazać w konkursie głównym. Między innymi dlatego, że właśnie w pandemii niektóre produkcje miały swoje przerwy, były zastoje, były, były skrócone, przerwane dni zdjęciowe, wrócono do niektórych filmów, więc jest ich dosyć sporo, dlatego też między innymi, że jest bardzo dobry poziom. A więc konkurencja w tym roku rzeczywiście jest bardzo, bardzo silna.
I to zainteresowanie też może świadczyć o tym, o prestiżu tego konkursu. Czy, tak, czy uważa pan, że właśnie konkurs filmowy w Gdyni jest tak, takim prestiżowym wydarzeniem na, ma-, na mapie kulturalnej Polski?
Ja myślę, że tu grają rolę dwa albo trzy czynniki. Jeden ma charakter taki, że no jednak nagrody są dosyć wysokie i producenci zgłaszają filmy, licząc na to, że ich twórcy te nagrody właśnie otrzymają. Pula nagród jest ponad siedemset tysięcy łącznie, ale drugi aspekt jest i łączy się z tym pierwszym, marketingowy, promocyjny.
Filmy, o których w ekwiwalencie reklamowym liczonym na kilkadziesiąt milionów złotych w ciągu tych zaledwie sześciu dni plus dwa, trzy tygodnie poprzedzające festiwal, no dostają olbrzymi zastrzyk promocji. To są właściwie wszystkie media i nie tylko polskie, ale też z zagranicy jest sporo dziennikarzy, które o tym polskim filmie z dorobku całorocznego cyklu od sierpnia do sierpnia każdego roku mówią i piszą coraz więcej.
Festiwal to też widzowie. Jak ocenia pan naszych widzów? Czy oni są coraz bardziej wymagający, czy pragną ambitnego kina, czy jest wręcz przeciwnie?
Absolutna większość publiczności festiwalowej, oprócz oczywiście środowiska, branży, mediów, które łącznie składają się na liczbę około trzech tysięcy akredytacji, plus jeszcze około tysiąc kilkaset osób będących obserwatorami, ileś tysięcy widzów jeszcze, którzy kupują bilety i karnety. To jest bardzo wymagająca publiczność, wyrobiona. Na ogół to są kinomani, którzy y, mają wyobrażenie o tym, jak ich zdaniem powinien wyglądać dobry film, mimo że różnią się oczywiście gustami, upodobaniami. Jedni bardziej są za mainstreamem i kinem gatunkowym, inni wolą bardziej wyrafinowane, artystyczne, subtelnie zrealizowane w sposób oryginalny, często daleko odbiegający od, od mainstreamu właśnie, jeśli idzie o poetykę i stylistykę i, i różne formalne kryteria. No a my mamy w konkursie ogromną różnorodność, zaspokajamy apetyty zarówno jednych, jak i drugich.
No tak, i też najmłodszych, prawda? Bo poza konkursami jest też wydarzenie dla najmłodszych.
No tak, to jest festiwal festiwalu. Ja nie wiem, czy pani orientuje się, że to jest kilkunastotysięczna młoda widownia. Oni od rana przychodzą, całe wycieczki szkolne wypełniają w tym roku widownię w Konsulacie Kultury i to będzie około sześciu, ośmiu albo więcej tysięcy widzów w ciągu tygodnia festiwalowego.
Poza wydarzeniami festiwal, poza wydarzeniami dla najmłodszych jest też pokaz filmów związanych z Gdynią. Z tym też Ania, która opowiada historię Ani Przybylskiej. Ania Przybylska kiedyś tutaj była na festiwalu. Czy miał pan okazję ją poznać?
Tak, oczywiście, że ją poznałem. Ona była zresztą gdynianką i była też takim e, nawet formalnym ambasadorem Gdyni. E, reprezentowała e, w jakiś sposób miasto właśnie w branży filmowej i nie tylko. E, była zresztą niezwykle urokliwą osobą, bardzo lubianą, powszechnie lubianą, sympatyczną, pełną ciepła i serdeczności wobec ludzi. Także myślę, że film, który pokażemy, dokument opowiadający jej historię, będzie bardzo poruszający i wzruszy wielu ludzi.
I to już w czwartek, prawda?
Tak, w środku tygodnia.
Super, bardzo dziękujemy panu za rozmowę. Naszym gościem był LeszekKopeć, dyrektor Festiwalu Filmowego w Gdyni. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Zapraszamy na festiwal wszystkich chętnych.
Dziękujemy ślicznie.